Widzisz lewy? Czy uwierzyłeś?
Dalej nie wierzę, myślę, że zaraz przyjdzie ten.
Za rzadko bywasz. Gotowi panowie z kamerami?
Tak, tak.
Okay, witamy w pierwszej części konferencji pomeczowej. Dzisiaj pokonaliśmy Zagłębie Sosnowiec 2-1. W uzupełnieniu dodam, że przy obecności 2000 kibiców. Do Państwa dyspozycji pan Dariusz Banasik, trener Zagłębia Sosnowiec. Panie trenerze, bardzo prosimy o podsumowanie, a potem ewentualne pytania ze strony dziennikarzy.
W sumie to ja Państwu chyba nic nie mam do powiedzenia, można tak powiedzieć. Widzieliście, co się działo, widzieliście, jaki był mecz. Nie chcę, ponieważ jestem zdenerwowany, to co się tutaj wydarzyło na meczu i nie ma co tego komentować. Wszystko.
Okej, dziękujemy. Czy mają Państwo pytania?
Ja mam pytanie, Piotr Dawki, Zagłębie Sosnowiec.pl. Ja się chciałem jednak zapytać, bo były takie konkretne sytuacje gdzieś tam. Była ręka w polu karnym, wydawało się, było zatrzymanie piłki ręką przez zawodnika Miedzi w momencie, kiedy Pribula wychodził na czystą sytuację. Może trenerze do tych sytuacji.
Wie pan co, tych sytuacji kontrowersyjnych było mnóstwo. Począwszy od żółtych kartek, czerwonych i dlatego nie chcę po prostu tego komentować, no bo bym się gdzieś tam za bardzo, za wiele rzeczy powiedział, a liga trwa jeszcze i nie chcę po prostu tutaj gdzieś czy sobie, czy narobić jakichś tak kłopotów. No po prostu, no. Ciężko po takim meczu coś powiedzieć. No nie byliśmy w stanie dzisiaj nic tutaj zrobić. I tyle.
Panie trenerze, ale uważa pan, że sędzia niesłusznie wyciągnął drugą żółtą kartkę dla Niebieskiego?
Wie pan co? Jak mamy młodych chłopców uczyć grać w piłkę? To jest chłopak młodzieżowiec, który dopiero wchodzi w piłkę seniorską. Takiemu zawodnikowi ja nie mówię w ogóle, tylko daje się ostrzeżenie. Ostrzeżenia, chłopak siedzi w szatni, płacze i co ja mu teraz powiedzieć? No, to jest sport, to jest walka, tak? Dwa razy sfaulował przeciwnika, wyleciał z boiska i 3/4 meczu gramy w osłabieniu, no z tak dobrym przeciwnikiem, no to jest bardzo trudno. Nie chcę mówić, czy słusznie, czy niesłusznie, ale jeżeli coś dajemy, to w dwie strony, a w drugiej sytuacji, w drugiej połowie Konrad Michalak wychodzi na czystą sytuację, zawodnik wyskakuje, jak w koszykówce łapie piłkę w ręce i to jest żółta kartka, no, gdzie wychodzimy sam na sam. Szkoda, szkoda, szkoda mówić. Dziękuję Państwu.
Jeszcze miało 250 metrów, to by wyszedł sam na sam. Przecież to był pocisk.
No tak.
W ogóle Stasiu miał tego nie dotykać. Jakby nie dotknął, to ona by tam, jakby nie było tej bramy, to by się zatrzymała tam w tym parku ta piłka. Faktem jest, że jest kartka, ale nie była ten, nie miał szans do tego dojść.
Dobrze. Po tym wstępie witamy na drugiej części konferencji i panie trenerze, bardzo prosimy o podsumowanie, później ewentualne pytania.
Gratulacje dla moich zawodników za postawę. Gratulacje też i podziękowania dla kibiców za wiarę, za doping. Zasłużone zwycięstwo. Nie zmienia to faktu, że graliśmy z przewagą. Ciężar gatunkowy meczu dla nas był bardzo duży, bardzo duży. I na pewno było cały czas raz mniej, raz więcej nerwowości, ale 3 punkty, które zdobyliśmy dzisiaj, nawet do momentu wykluczenia, byliśmy zespołem, który miał więcej ochoty na grę i na wygranie tego meczu. Teraz musimy jak najszybciej zregenerować siły, bo czekają nas ciężkie mecze, taka jest prawda. Patrzymy przez pryzmat przeciwnika, następnego porównując do dzisiejszego. Kwestia motoryczna, motoryki, przygotowania fizycznego, jak to woli, jest bardzo, bardzo ważna, bardzo ważnym aspektem w tej lidze. Także jeszcze raz dziękuję moim zawodnikom za postawę. Nie jest to dla mnie zaskoczeniem, no, ale za dobrą pracę, no, człowiek jest tak skonstruowany, że za dobrą pracę powinien być chwalony. Dziękuję.
Panie trenerze, mam pytanie, czy uważa pan, że ten mecz to był najlepszy mecz pana zespołu, przynajmniej w tym roku?
Myślę, że ja wiem, nie, bo bardzo dobrze żeśmy zagrali też w Katowicach.
Jeden z lepszych.
Dobrze żeśmy zagrali na ciężkim terenie ze względu na warunki atmosferyczne w Bielsku. Ja mówię, że bardziej musieliśmy walczyć oczywiście na pewno z przeciwnikiem, który nam nie ułatwiał zadania, ale przede wszystkim zwycięstwo, które nam daje nadal szansę mieć nadzieję i od tego nie ucieknie nawet najlepszy zespół, będąc cały czas w trakcie gry, myśląc o tym, że trzeba strzelić tę bramkę, później utrzymać ten wynik i nie jest łatwo grać, nawet na najwyższym poziomie.
Trenerze, jeszcze jedno pytanie ode mnie. Na przedmeczowej konferencji rozmawialiśmy o problemach Peteriego Forssella. Trener przyznał, że rzeczywiście jest trochę pod formą, ale trener dał mu kredyt zaufania. Dzisiaj zagrał, spłacił go, odwdzięczył się.
Wygląda to lepiej. Wygląda to lepiej. Na pewno można oczekiwać jeszcze lepszej postawy Pepa i uważam, że to, co powiedziałem wcześniej, że z meczu na mecz, gdzie go drużyna potrzebuje, wszyscy go potrzebują, będzie jeszcze lepiej to wyglądało.
No, pokazał to wracając przez pół boiska za zawodnikiem, odbierając mu piłkę.
No tak, to prawda, to prawda.
Dziękuję.
Dziękuję.
Trenerze, długo się trener zastanawiał, kogo na tą prawą wrzucić, bo tam no nie było to oczywiste rozwiązanie, że akurat będzie Deani.
Teraz.
Znaczy myślałem, powiem szczerze, że była tylko jeszcze jedna alternatywa, Penanena postawić na prawą obronę.
On tak grał kiedyś na prawą?
Nie, ale prawonożny, defensywny pomocnik rozsądny powinien sobie dać radę. Była to taka lekka niewiadoma z tego względu, że brakowało mu rytmu Perezowi. Długo nie trenował na pełnych obciążeniach, wiadomo, przez ten pęknięty palec u nogi. Ale wiedziałem, że jak wytrzyma fizycznie, gdzie miał później problemy, już zagrał na prawej obronie, jak żeśmy grali tutaj z Bytowią.
Panie trenerze, ta stracona bramka to była dekoncentracja czy jakiś inny problem? Pytam, bo przez to Zagłębie ma w tej chwili w bezpośrednich meczach bilans lepszy od Miedzi.
Strzał życia.
A to może mieć znaczenie jakieś przy układzie końcowym tabeli.
Wie pan, no uderzył ładnie, no co tu dużo mówić, no. Można zawsze zapobiec bramce w jakiś sposób, no. A nawet jak jest karny, to można zapobiec, bo bramkarz może obronić, tak? No. Ściął do środka, próbowaliśmy, doskoczyliśmy, było za późno. Bardzo ładnie uderzył. I tyle. Wie pan, ja nawet nie wiem, jak tam żeśmy przegrali 1-0, tutaj 2-1 żeśmy wygrali. Jak pan tak mówi, no to chyba tak jest. Nie wiem dokładnie, czy akurat przy tej samej ilości punktów, no nie wiem, trudno mi powiedzieć. Ale jak pan tak mówi, no to może tak i jest. No, akurat tak się stało, jak się stało, ale myślę, że naszym celem jest wygrywanie i nie tylko, bo sytuacja nas do tego zmusza, ale myślę, że tutaj sytuacja nie ma nic do rzeczy, bo nie sądzę, żeby jakikolwiek zespół nie chciał wygrywać meczy, czy to na wyjeździe, czy u siebie. Zobaczymy, co nam życie zarezerwuje. Starajmy się, to co powiedziałem, wyciągnąć maksymalnie z tych meczy, co mamy u siebie. I myślę, że później zobaczymy, jak to się ułoży.
Jeśli nie ma więcej pytań, to dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
I przypominam.